Kurde, pociąg. Zarąbisty pociąg! No dziękuję, że dodaliście ten pociąg Fortnite! Kocham! Siema, szef? Aha, że w Fortnite. No kurde, debil, no to jest jakiś, no, Polaczek, no i śmieć wiedział. Mówiłem. Dlatego to on wiedział, że ja tu siedzę. On mnie nie widzi, pa. Siema. Wypadł. <laughs> Mój bankier! <laughs>
C Z Julki. dwa złote osiemdziesiąt cztery grosze.
Spoko, dzięki za donate.
J trzy Bakcie C W trzy Lu Julka wlaśnie robim loda i oglądamy razem, jak dostajesz w i grasz trzydzieści godzin w Fortnite, a i tak nic nie wygrasz.
Jeszcze ta Brazylia dura, ja walę. <laughs> Ej, widzicie to? Ja walę, specjalnie mu zirytował. Żałosne to jest, naprawdę.
Weź zobacz, czy który z nich wygra. A nie, bo teraz Brazylię idziesz pewnie.
Nie wiem, czy idę w Brazylię.
To weź zobacz, czy któryś z nich wygra na, na replayu.
Czemu?
Jest ciekawość.
Kurde, no. Wiesz, ja to ta bliźniaków tam yy, wygasł mi dostęp w sobotę. Ja chłopie gdzieś, nie wiem, w czwartek robiłem testy, nie? Tam z siedem z rzędu zdanych. Później był, były turnieje tam z dwa dni. No i kurde, ja robię, nie? A tu czterdzieści na siedemdziesiąt punktów. Niezdane. Nie wiem, to chyba nawet nie lutowane jest, mi się zdawało.
Patrzcie, jak całą mapę przeszedłem. Odtąd dotąd, nie? Nieźle, co? Chyba lutowany. Mówię co?
Miki, kurwa, jakiś stulejesz.
E, co ty mówisz, co już administration?
Przecież to nie jest banable.
Nie, no jest.
Pewnie, że nie.
Jest.
Co ty gadasz?
No.
Pierwsze słyszę, żeby to było.
Naprawdę.
To sorry, Twitchowy J.
Plus chuj, jak jedno poleciałeś, to lecisz do
Pierwszy mnie pociąg rozwalił, bo sobie postanowiłem. No i znowu Polacy. Dobra, nie będę streamował już, bo to nie ma sensu. Siemanko.